Pierwszą reklamę, jaką zrobiłem, to było po około siedemdziesięciu castingach nieudanych, wyjazdach autostopem do Warszawy.
Mhm. Mhm. Czym dzisiaj się zajmujesz? Kim jesteś? Co robisz? I jak dzisiaj nazywasz swój zawód?
Jestem producentem, producentem, dyrektorem kreatywnym.
Producentem. Okej. Nie aktorem.
Aktorem to jest moje hobby, to jest moja dodatkowa praca. I Inkubator Kultury i Sztuki był klubem, a zarazem szkołą cyrkową dla dzieci i młodzieży w Łodzi.
Mhm.
Więc kto chciał, bogaty, biedny, przychodził do mnie za darmo i uczył się pantomimy, aktorstwa, żonglerki i innych dziedzin cyrkowych.
Mhm. Mhm.
I ci, którzy byli najlepsi, najszybciej chwytali, później brałem ich do siebie, do swoich grup i dostawali pracę. E, powiedz mi tak, e, znasz może jakichś fanów Gwiezdnych Wojen albo Transformersów? E, co tacy ludzie by zrobili, żeby pojawić się na planie?
Oczywiście. Oczywiście, oczywiście.
Słuchaj, oddaliby swoje życie.
Tak, żeby stanąć z boku i wiesz, tu jestem, nie?
Hej, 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 tak, tak.
Selfie sobie zrobić.
Albo nawet, żeby pojawić się i poczuć ten e, zapach.
Tak, tak, tak. Tak, no wiesz co, czyli co? Zawsze i wszędzie możesz wszystko, czy nie?
Możesz wszystko, co tylko chcesz.